Dzień dobry, dzisiaj opowiem o pięciu błędach w oczyszczaniu twarzy. Po pierwsze, brak oczyszczenia skóry rano. Wiele z Was myśli, że skóra rano jest czysta. No nic bardziej błędnego. Dlaczego? Dlatego, że w nocy skóra wykonuje ogrom pracy. Powstają nowe, zdrowe, młode komórki, a te martwe złuszczają się i gromadzą na powierzchni naszej skóry. Dlatego musisz usunąć te martwe komórki naskórka. Po drugie, nagromadzony łój, dlatego że gruczoły łojowe również pracują w nocy. I po trzecie, odchody, które pozostawiły roztocza żyjące w naszej pościeli. Mam nadzieję, że to ostatnie szczególnie Cię przekona. Te roztocza działają w taki sposób na naszą skórę, że ją uwrażliwiają, dlatego że niszczą barierę ochronną skóry i przez to staje się ona bardziej przepuszczalna dla bakterii, pasożytów, grzybów. Dlatego jest to tak bezwzględnie ważne. Poza tym nakładanie kremu na taką nieumytą buzię jest totalnie bez sensu, bo jeszcze bardziej buzię podrażniasz i dajesz pożywkę dla bakterii. A co za tym idzie? Pojawiają się krostki, podrażnienie skóry, a nierzadko alergie. Dlatego poranne mycie jest absolutnie bezwzględne. A jak to się ma do zaskórników? Ano tak, że niestety zwiększasz znacznie ich powstawanie. Dlatego jeszcze raz powtórzę, poranne oczyszczanie jest bardzo, bardzo ważne. I kolejny błąd, który popełniacie w oczyszczaniu twarzy, to gdy nie mam makijażu, nie muszę oczyszczać buzi. To nieprawda. To nie makijaż jest największym zanieczyszczeniem, a nagromadzony łój przez cały dzień, kurz, spaliny, zanieczyszczenia ze środowiska. To właśnie wymienione przeze mnie elementy są idealną pożywką dla bakterii, a co więcej, niezmycie skóry bardzo przyspiesza jej starzenie, a ponadto zwiększa możliwość wystąpienia nie tylko wrażliwości, ale również takich dolegliwości jak zaskórniki, trądzik, łojotokowe zapalenie skóry, a nierzadko również alergie. Dlatego wieczorne mycie twarzy, nawet jeżeli nie masz makijażu, jest tak ważne. Trzeci błąd to mycie twarzy żelem z granulkami. Wiem, że na opakowaniach takich preparatów widnieje informacja, że można je stosować codziennie, ale to nieprawda. Żel z mikrogranulkami, choćby nie wiem jak malutkie były, nie jest już zwykłym żelem, a peelingiem ziarnistym i ma działanie złuszczające. Więc stosowanie takiego preparatu codziennie wysusza, podrażnia, zaburza płaszcz ochronny skóry, pobudza gruczoły łojowe i w rezultacie może doprowadzić do powstania trądziku. To nie żart. Więc jeżeli lubisz stosować takie preparaty, to tylko sięgaj po nie dwa razy w tygodniu, jeżeli w ogóle Twoja skóra się do nich kwalifikuje. Czwarty błąd to, że płyn micelarny może zastąpić żmudne oczyszczanie i jest kosmetykiem trzy w jednym. Nie zgadzam się z tą teorią i nie jestem zwolenniczką takich preparatów.
Rynek kosmetyczny dosłownie został zalany przez płyny micelarne, które miały ułatwić nam życie. Żyjemy szybciej, pracujemy więcej, chcemy więcej. W związku z tym każda rzecz, która ma nam ułatwić codzienne obowiązki, jest na wagę złota. Niestety płyn micelarny nie jest takim produktem i nie zastąpi yy, oczyszczania w trzech krokach. Dlatego jeżeli chcesz się cieszyć ze swojej pięknej, zdrowej cery, wprowadź kompletne oczyszczanie. A piąty błąd to używanie do codziennego oczyszczania twarzy gąbeczek, szczoteczek czy specjalnych myjek. To również niedobry pomysł, dlatego że skóra twarzy ma bardzo delikatną strukturę. Stosowanie codziennie tego rodzaju przyrządów prowadzi do naruszenia najważniejszej funkcji skóry, jaką jest jej płaszcz ochronny, który chroni nas przed wszelkimi czynnikami zewnętrznymi. W związku z tym, gdy stosujesz szczoteczkę, myjkę czy gąbeczkę, bardzo naruszysz tę delikatną strukturę. Dziurawy płaszcz ochronny prowadzi do ataku bakterii, a w rezultacie do powstania różnego rodzaju egzemy, nasilenia rumienia, yy, ataku ze strony zanieczyszczeń czy możliwości powstania nawet suchości skóry. Takie przyrządy powinny być tylko uzupełnieniem pielęgnacji, na przykład raz w tygodniu. Więc jeżeli chcesz mieć zdrową skórę, to zawsze ją oczyszczaj rano. Nawet jeżeli nie masz makijażu, bezwzględnie ją umyj. Nie stosuj żeli z mikrogranulkami codziennie. Płyn micelarny niestety nie zastąpi wszystkich preparatów, więc włącz kompletne oczyszczanie. I ostatnie, pamiętaj, że szczoteczki, myjki bądź różnego rodzaju gąbeczki są uzupełnieniem oczyszczania, na przykład raz w tygodniu, a nie codziennym rytuałem.